I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Cześć, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Słodkiego Flirtu Liceum. I tak wyglądam znowu tak samo, bo nagrywam to hurtem po prostu, bo te odcinki akurat mało P A kosztują, więc mogę sobie je na zapas ponagrywać i do kolejnych po prostu sobie już chyba albo dozbieram, albo jak trzeba będzie, to dokupię.
Tylko nie mówcie mojemu mężowi, błagam. <laughs>
On i tak nie ogląda moich odcinków, więc się nie dowie. <laughs> Także bez zbędnego przeciągania. Kawka w dłoń.
Tak, to ta sama.
I zaczynajmy. Zapraszam. I tutaj mamy odcinek czwarty, Duch w liceum. Chodzi plotka, że po lekcjach w liceum pojawia się duch, prawda czy ściema? Sprawdź sama. <laughs> Jakby reklama jakaś. Cześć, a więc dobrze się bawisz? Tak, dziękuję. Świetnie, wiesz, że możesz zdobyć więcej P A grając w grę e, Flower Power. Masz do niej dostęp w swoim pokoju, dzięki konsoli, która leży na twoim łóżku. Pomyśl o tym, żeby grać w nią codziennie, okej. Super, a więc zostawiam cię, żebyś mogła zacząć odcinek czwarty. Powodzenia w grze. Do zobaczenia. Ach, zapomniałam. Gdybyś kiedykolwiek nie wiedziała, jak grać w dany odcinek, nie wahaj się zajrzeć do przewodnika na forum w sekcji Solucje. Dobra, dzięki. Zacznij odcinek czwarty. Czwarty. Przepraszam, jesteś uczennicą tej szkoły? Tak, dlaczego pan pyta? Jestem nowym nauczycielem historii, spóźniłem się i nie znam szkoły. Chciałbym, żeby ktoś mnie oprowadził, ale to chyba jest dyrektorki zadanie, nie moje. W sumie to ja też jestem tutaj od niedawna. Bardzo proszę, nie chcę robić złego wrażenia już pierwszego dnia. No dobrze, mogę panu pokazać miejsca, które znam. Bardzo dziękuję. To trochę dziwne oprowadzać profesora. Pan Farazowski będzie ci teraz towarzyszył. Pokaż liceum panu Farazowskiemu. Mila, kto to jest? <laughs> Jesteś gospodarzem, a nie wiesz, że można, mamy nowego nauczyciela? To nowy nauczyciel, oprowadzę go po liceum. Tak więc to jest pokój gospodarzy. Gdyby następnym razem potrzebował pan pomocy. Oczywiście być może do widzenia później. A czemu tak? Eee, masakra. A to jest klasa lekcyjna. To tutaj mam większość, mamy, mam większość zajęć i, i to wszystko. <laughs> Ja pierdykam. A to kto?
Twój stary.
To pan Farazowski, nowy nauczyciel historii. Prowadzę go po liceum. <clears throat> A więc to jest dziedziniec. Radzę tu nie przychodzić, jeśli nie chce pan spotykać nieprzyjemnych typów. <laughs> Ale o kim mówisz? O tobie, bo nie o sobie. To jest sala gimnastyczna. Znajduje się tutaj również klub koszykówki, ale skoro uczy pan historii, to chyba nie za bardzo to pana interesuje. A?
Bo uczy historii, to nie może grać w koszykówkę, czy co? To jest część dziedzińca, która należy do klubu ogrodników. Już? Dziękuję bardzo, to na razie wystarczy. Później sam pozwiedzam resztę budynku. Nie ma za co. Jeśli będę miał okazję, to ci się odwdzięczę. No, zakończ dyskusję. No okej. <clears throat> Okay. O proszę, kto to? Dobrze, że cię widzę. Chcemy zjeść się w, mie- w mieście. Ale Charlotte zapomniała wziąć pieniędzy. Pomożesz nam, prawda? Nie sądzę. Naprawdę myślisz, że ktoś pytał cię o zdanie? Amber mnie popchnęła, zajrzała do mojej torby i poszła sobie, gdyby nigdy nic się nie stało. No kliczek, nie wiem. <laughs> Mam tego podziurki w nosie, tym razem tego nie zostawię. Muszę znaleźć sposób, żeby się zemścić. Tak, zemsto. Tylko że nie mam żadnego <laughs> pomysłu, <laughs> bo ty za mądra to nie jesteś. Tym razem to mi Amber, tym razem to mi Amber zabrała pieniądze. I co teraz zrobisz? Co? Mówisz serio?
Jeszcze jak?
Pewnie, że mówię serio. Proszę, zrób coś. No nic, po prostu będę miała dobre relacje ze wszystkimi w takim <laughs> razie. No, poprzednio też, też tak miałam, więc chyba to nie będzie problem. Strasznie mi przykro, to prawda, że ostatnio nawet w domu są z nią problemy. Może mógłbym ci oddać te pieniądze. Tu nie chodzi o pieniądze. Mógłbyś z nią pogadać, żeby mnie zostawiła w spokoju? Nalegam, weź trzy golcy, spróbuję z nią pogadać, ale nie wiem, czy będzie chciała mnie słuchać. Okej, dzięki, zobaczymy. Nie musiał... piętnaście minęło. <laughs> To dobrze. Bardzo dobrze. Yy, chyba nie jesteś dzisiaj w dobrym humorze. Można tak powiedzieć. Amber ukradła mi pieniądze. Och, przykro mi. Mogę ci jakoś pomóc? Nie za bardzo, chyba że masz jakiś pomysł, jak mogłabym się zemścić. Nie wiem, naprawdę myślisz, że to mogłoby rozwiązać twój problem? Nie musiałoby to być nic bardzo złośliwego. Okej, spróbuję coś wymyślić. Okej, <laughs> dzięki. Dobre. Masakra. Uff, w końcu skończyłam oprowadzać tego profesora. Czemu to robisz? Nie wiem, to zawsze mnie ktoś prosi o przysługę. Ach, to dlatego, że wyglądasz na miłą. To komplement był? Nie wierzę. Naprawdę? Nic złośliwego tu nie powiedział. Bam! Ao, ale o co? Ktoś na mnie wpadł. Hej, uważaj, jak chodzisz. Rozalka! Pięknoto moja, dzień dobry. Ojej, taka kochana. Przepraszam, nie zauważyłam cię. Nie szkodzi, idę się spotkać z moim chłopakiem i się trochę śpieszę. W sumie sama też nie uważałam. Ze swoim chłopakiem? To ktoś stąd? A co ci to obchodzi? Co to ma? Co to za pytanie na początek? Nie, nie jest z tej szkoły, raczej go nie znasz. Ja jestem Rosalia. Jeszcze raz przepraszam za zamieszanie. Do zobaczenia, do zobaczenia. Pobiegła dalej. Ciekawe, jak wygląda jej chłopak. W każdym razie on jest strasznie ładna. A jakie ma włosy? Zarąbiste ma włosy. A jakie ma mieć? Podobają mi się mega jej włosy, naprawdę. A więc masz dla mnie jakąś kasę?
Co? Dlaczego miałabym ci dawać jakąś kasę w ogóle? Za co? Wyluzuj, tylko żartuję. Niezbyt mi to śmieszy. Co teraz robisz? Będę myśleć, jak się zemścić. Ha, masz jakiś pomysł? Sama nie wiem. Okej. Jeśli uda ci się zemścić na Amber, to daj mi znać. Jestem ciekawy, co z tego wyniknie. Okej. Okay. Mam dla ciebie pomysł. Naprawdę jaki? Amber uwielbia modę. Jestem pewna, że bardzo by się wkurzyła, gdybyś przyszła do szkoły w takich samych ciuchach jak ona. Powinnaś spróbować. Dzięki, spróbuję. Nie mam nic do stracenia. Nie ma za co. Okej, no to idę na zakupy. Muszę kupić taki sam top, naszyjnik, torebkę, tak jak ma Amber. Oh my goodness. Nie chce mi się jej przebierać. Gotowe, teraz trzeba czekać na jej reakcję. Amber, czas na ciebie, <laughs> Boże! Ty piaro, jeśli uda... Dobra, już to mówiłeś. Co tu robisz? Zapomniałaś mi oddać kilka golców, tak? Odchodzisz szybko. Hej, czekaj. Ale co to ma, co to, co to za strój? Widzisz, zainwestowałam resztę pieniędzy w te modne ciuchy. Ale to takie same ubrania jak moje. Tak, nie są złe, co? Hehe, nic nie mówię. Wygląda na zdenerwowaną. Chyba udało mi się osiągnąć mój cel. Nie wydaje mnie się. <clears throat> To prawda, przykro mi, ale tobie te ubrania na pewno nie pasują tak bardzo jak mi. <laughs> Haha, w ogóle nie masz gustu, dlatego jesteś zmuszona kopiować mój super styl, żeby jakoś wyglądać. Uuu, nie umiem powiedzieć r takiego przeciąganego, <laughs> więc nie będę się błaźnić. No i nic nie mówisz, to nie szkodzi. Jeżeli zapłacisz mi wystarczająco dużo, może się zgodzę dać kilka wskazówek odnośnie mody. Nie ma mowy, to tak nie może się skończyć. Muszę wymyślić coś innego. E... A więc spróbowałaś? Zrobiłam tak, jak mówiłaś, tylko się ośmieszyłam. Prawie wcale nie zareagowała. O, przykro mi, nie jestem raczej mocna w takich żartach, więc co teraz zrobisz? Pomyślę nad czymś innym. Domyślam się, że ja już ci się do niczego nie przydam, he, tylko nie bądź dla niej zbyt złośliwa. Eee. Widziałeś się z nią? Jeszcze nie, nie miałem czasu. Okej, przyjdę później. Oczywiście będę ci informować na bieżąco. Jeżeli naprawdę robi takie głupoty, to muszę z nią szybko pogadać. No, przydałoby się, bo mnie drażni ta piara. Hmm, w sumie nigdy cię o to nie zapytałam. Ciebie Amber też zaczepia? No raczej nie. Myślę, że wybiera sobie kozła ofiarny, a poza tym znamy się od bardzo dawna. To też się liczy, rozumiem. Yy, no i co mnie to obchodzi? A więc zemściłaś się na tych damulkach? Nie, nie miałam zbyt dobrego pomysłu. W sumie to nie jest takie trudne. Jeśli masz jakieś pomysły, to słucham. Co ja mogę wiedzieć? Nie zastanawiałem się nad tym. Okej. Prawda nie ma żadnego pomysłu? Pff, wystarczy, że pomożesz jej, pomarzysz jej szafkę i włożysz do środka coś, czego się boi. I tyle. <laughs> Okej, pomazać szafkę, ale czego ona się boi? Pomazanie szafki to bardzo zły pomysł. To jest niszczenie mienia szkolnego, za to mogą być wysokie kary. Nie, nie, tak nie robimy.
Ok, ale czego ona się boi? Pff, nie znam na tyle Amber, nie obchodzi mnie to, więc przynajmniej z tym poradź sobie sama. No okej, dzięki. Ja się boję pająków. <laughs> W sumie to w czym? To czym mam jej pomazać tę szafkę? Kuźwa, flamastrem. Eee, swoimi palcami. Haha, bardzo śmieszne. A i spadło. Jeśli ci powiem to, że sprayem, to będzie to dla ciebie pomysł stulecia. <laughs> Wiesz, ona jest głupia i trzeba wszystko pokazać łopatologicznie, co i jak w ogóle, nie? Okej, zrozumiałam wiadomość. Udało ci się wkurzyć Amber? Ciągle nad tym pracuję. Wymyśliłaś już, co zrobisz, Amber? Jeszcze nie. Przydałoby, przydałoby się, żebym najpierw lepiej poznała jej charakter. Aha, oprócz Nathaniela nie sądzę, żebyś mogła kogoś jeszcze o to zapytać. Mhm. To mogłam tu iść od razu w sumie. Widziałeś się z nią jeszcze, prawda? Nie widziałeś się z nią jeszcze, Boże. E, w sumie nie, przykro mi. No dobra, muszę coś wymyślić i dać nauczkę twojej siostrze. Chcesz się zemścić? Nie uważasz, że trochę głupie zachowywać się jak ona? Spoko, to nie będzie nic bardzo złośliwego. Dobrze wiesz, że nie mogę się zgodzić na takie rzeczy. Życie, nie musisz być na bieżąco. <laughs> Eh, no dobra, domyślam się, że nic nigdy nie jest tylko czarne albo białe. Najpierw z nią porozmawiam. Zgoda? Obiecuję, że jeżeli nie będzie chciała ze mną gadać, to ci pomogę zrobić jej niezły, jakiś niezły kawał. Okej, świetnie. No i mi się to podoba. Za kogo ty się masz? Poszłaś się poskarżyć do mojego brata? A więc w końcu z tobą pogadał? Tak, i nawet odważył się stanąć po twojej stronie. Chociaż raz w końcu miał ku temu powód. Wiesz co, nie obchodzi mnie to. Mój brat jest tylko gospodarzem. Radzę ci zakończyć ten cyrk, albo porządnie tego pożałujesz. Dyrektorkę też trzymam w garści. <laughs> Jak ty możesz trzymać w garści kogokolwiek, jak ty masz kuźwa dwanaście lat? Ty piaro. Super, znowu groźby. Czy ona ci nic nie zrobi, Boże. W końcu pogadałem z Amber. Zauważyłam, nie minęły dwie minuty, a już się na mnie rzuciła. To, co jej powiedziałeś, przynajmniej poskutkowało? Naprawdę przykro mi. Powiedziałem, że tym razem jej nie odpuszczę. Fu, że, mm, że tym razem jej odpuszczę, ale jeżeli dalej będzie się tak zachowywać, to zgłoszę to do dyrekcji. I co ci odpowiedziała? Ach, źle to przyjęła. Powiedziała, że jeśli, jeżeli to zrobię, to ona powie rodzicom, że uwziąłem się na nią w szkole. Hm. A widzisz? Ech, jak byłem mały, to często jej dokuczałem. Tak już zostało, rodzice zawsze jej wierzą. Zdecydowanie udaje jej się wszystkich wykiwać. Najwyraźniej, jestem strasznie zaskoczony zachowaniem mojej siostry. Nie wiedziałem, że jest taka w szkole. Mogłem cię wcześniej posłuchać. W ramach przeprosin wyświadczysz mi, wyświadczysz mi przysługę, prawda? Mówisz o swojej małej, małej zemście? Czego chcesz dokładnie? Wyrzucił z liceum. Nie.
Kilka wskazówek, coś czego w szczególności nie lubi. No okej, zastanowię się, czego w szczególności nie lubi. Zrobimy jakiś kawał. Przyjdź później, dobra? Dobła. Mila, myślałam trochę i chyba mam dla ciebie pomysł. Słucham. Ona zawsze panicznie bała się pająków. Może to ci w czymś pomoże. Też się boję pająków. Ale też się boję pająków. Ha, ale nie mówię o prawdziwych pająkach. Myślałam raczej, żeby kupić jakąś plastikową atrapę. Aha, czemu nie? Spróbuję coś wykombinować. Dzięki. Miasto, bazar, to kup. Aha, tego też nie kupiłam. Iks de. Nieźle. Tu, tutaj jest szafka Amber i nie ma nikogo na horyzoncie. Spróbuj wykonać swój plan. Hehehe. <laughs> Kuźwa. Jaki masz plan? Sprytny. <laughs> Chowasz w szafce pająki i marzysz po niej. Udało mi się schować paj- pająki do jej szafki. Zaczęłam po niej mazać sprayem. Hej, co robisz? O nie, jedna z koleżanek Amber mnie przyłapała. Marzysz po szafce Amber? Jak jej o tym powiem, to wpadnie w furię. Masakracja. Lee próbuje mi zabrać spray i kłóci się ze mną. Co tu się dzieje? Chyba śnie. Dewastacja własności szkoły? Obie zostaniecie ukarane. Dyrektorka, co za pech. Boże, nie pamiętam komu jaki głos podkładam w ogóle, <laughs> więc będą się różnić, sorry. To wy też pomazałyście klatkę schodową, obie po lekcjach, to wszystko, macie wszystko wyczyścić i radzę wam to zrobić. Nie mogłam jej pomazać, Lee też nie, jak sądzę. Świetnie, za karę muszę wyczyścić klatkę, klatkę schodową. Chyba śnie, jak dyrektorka mogła mnie ukarać razem z tobą, skoro nic nie zrobiłam. Nieźle sobie pogrywasz, tylko nie spóźnij się, nie spóźnij się po lekcjach. I żeby było jasne, ja niczego nie szoruję, wolę nic nie mówić. No i dobrze. Mila, dyrektorka właśnie mi powiedziała, że zostałaś ukarana, bo widziała, jak mazałaś po szafce razem z Lee. Tak, Lee mnie zauważyła i przez przypadek została w to wciągnięta. W końcu obie zostałyśmy ukarane. Mówiłem ci, że to zły pomysł. Hmm, ale bardzo kuszący. Po prostu nie miałam szczęścia. Kuszący jak ty, chciałam powiedzieć. <laughs> Bożu, to nie ten, nie te uniwersum. Poczekaj, może kiedyś zagramy z Natanielem w liceum. O, dajcie znać, czy chcielibyście liceum też z Natanielem. Ja pierdykam. Ale w tym momencie content jest bardzo duży i szeroki. I wtedy mogę dla was nagrywać dłużej liceum. Hehehe. Zawsze jakiś pomysł, nie? To nie takie straszne. Co dokładnie musisz zrobić? Muszę po lekcjach zmazać napisy na klatce schodowej. Wiesz, czym mogę to zmazać? Przygotuję ci wiadro z płynem i gąbkę. Zostawię wszystko w pokoju gospodarzy. Będziesz mogła to odebrać, jak wszystko będzie gotowe. Musisz tylko tam zaglądać od czasu do czasu. Ojej, jakim kochany! Wszystko załatwi, wszystko pomoże. Hmm. Znalazła, nie znalazłam wiadra w pokoju gospodarzy. Jeszcze nie jest gotowe? Sorry, ale jeszcze nie. Ale zobaczysz, z tym płynem czyszczenie nie zajmie ci wiele czasu. Okej.
Już mam. Znalazłam środek do czyszczenia napisów. Lekcje niedługo się skończą. Nie pozostaje mi nic innego, jak poczekać na Lee i pójść wyczyścić szafki. Wracam do domu, do jutra, do jutra. Castiel przed wyjściem zabiera swoje rzeczy z szafki. Hej, spręż się z tym szorowaniem, jeśli nie chcesz, żeby cię zamknęli na noc w szkole. Dzięki, Mila, powodzenia. Mam nadzieję, że nie wrócisz późno do domu. Dzięki. Słyszę śmiech. Ech, nie tylko nie ona. Rzuciła mi tylko szyderczy uśmiech przechodząc. Razem z Charlotte. Ale nie widzę Lee. Tuko będzie mi kazać na siebie czekać? Na pewno się nie spieszy. Co tutaj robisz? Czekałam na ciebie na klatce schodowej. Chyba nie chciałaś uciec. Ależ nie, czekałam na ciebie tutaj. Masz środki do czyszczenia? Chodź za mną, wracamy na schody. To na końcu korytarza. To na końcu korytarza. <laughs> Nie licz na mnie przy czyszczeniu. Zostawiam całą robotę dla ciebie. Zrozumiałam. Mhm. Już? Okej, mogę wracać? Zabrało mi sporo czasu, żeby usunąć te napisy. Jest noc i wszyscy już sobie poszli. Muszę się pospieszyć, żeby znaleźć Lee i pójść do domu. Mhm. Ale co ty wyprawiasz? Nie mam nie pięć minut, a ty już znikasz. Co, mogłabyś chociaż zostać do czasu, aż skończę. Skończyłaś już? Możemy w końcu wrócić do domu? Pewnie. Skończyłabym szybciej, gdybyś mi pomogła. Słyszymy dziwny dźwięk. Coś jakby śmiech. Co to za hałas? Nie wiem, co to jest. Boję się. Ja też trochę, ale musimy być... Musi być jakieś wytłumaczenie. Chcesz zrobić mi kawał, tak? Naprawdę myślisz, że... Jezu. <laughs> Co to jest? Coś jakby cień. Ach, to duch. Wow, uciekamy. Lee i ja pobiegłyśmy do domu z prędkością światła. Czy to naprawdę był duch? No i zaczyna się nowy dzień. A więc boisz się duchów. <laughs> Haha, Lee nam powiedziała, że usły- usłyszałyście coś dziwnego i że uciekłaś, gdzie pieprz rośnie. Co za wstyd. Przestraszyła się tak samo jak ja, jeżeli nie bardziej. Panikara, tak jakby liceum było nawiedzone. Niewiarygodne. No trochę panikara, no, bo raczej no, duchów nie ma. <laughs> Lee przesadziła, mogła już lepiej nic nie mówić, a nie wygaduje nie wiadomo co. To chyba było logiczne, że ona to wypapla. Ale to prawda, że było trochę straszne. Duchy nie mogą istnieć naprawdę, tak sądzę. No nie mogą. Wrócę tam i zobaczę, czy coś znajdę. Mm, nie uwierzysz, co mi się przydarzyło, a jego to pewnie gówno obchodzi. W końcu <laughs> znalazłaś Kiki! Jaki dowcipny! Chyba zostałeś w poprzednim odcinku, Boże. No dobra, powiesz mi w końcu tę wielką nowinę, czy nie? Byłam na klatce schodowej z Lee i zobaczyłam ducha. Uuu. Dużo masz takich tekstów. Przysięgam ci, skończyłyśmy z Lee zmazywać napisy i nagle się pojawił. Od razu uciekłyśmy. A, no tak, zapomniałem, że po lekcjach byłaś na klatce schodowej. Coś ci to mówi? Widziałeś już tam jakieś dziwne rzeczy? Teraz jak o tym mówisz, tak? Słyszałem plotkę o tym, że kilka lat temu jeden nauczyciel poślizgnął się na schodach i umarł. <laughs> Ja pierdykam, Castiel! Podobno tamtego czasu nawiedza to miejsce. Mówisz serio? Czasem naprawdę jesteś głupiutka. Pewnie, że nie. Dziewczynko, duchy nie istnieją. Nie dziewczynkuj mi tu, bo się naprawdę zaraz znerwicuję. Mów co chcesz, ale ja, ale tam na schodach coś było. Przyśniło ci się i tyle, odpuść sobie. Znajdę jakiś dowód. Jeżeli to nie duch, to ktoś inny tam musiał być. Zobaczysz. Serio, jak się do czegoś przyczepisz, naprawdę będziesz szukać? Tak, przyjdę do ciebie, jak coś znajdę. Ale jesteś uparta. Masakra, ona jest głupia, nie uparta. Wierzysz w to, że w liceum jest duch? E, widziałam coś dziwnego. Osobiście to nie za bardzo wierzę w duchy. Jesteś pewna, że nikogo tam nie było? Może to strażnik nocny? W liceum jest strażnik nocny? Nie, nie wierzę, ale wydaje się to być bardziej prawdopodobne rozwiązanie. Mm, tak, być może. Nie, nie, czasami nie czaję tych dialogów. W sensie są bez sensu napisane. W sensie tłumaczenie pewnie takie. Nataniel, wczoraj wieczorem przytrafiło mi się coś dziwnego. Wczoraj wieczorem? No wiesz, czyściłam napisy wczoraj po zajęciach. Ach, to prawda, że byłaś tu po lekcjach, a więc co widziałaś? Zgadnij. E, nie wiem, nie za bardzo lubię bawić się w zgadywanki. Ducha. E, e, <coughs> Mówisz, że widziałaś ducha? Tak, usłyszałam krzyk, a potem pojawił się wielki cień. I chyba ci się zdawało. Nie sądzę, mam zamiar przeprowadzić małe śledztwo. To chyba do niczego nie doprowadzi. Odpuść sobie, wierzę ci. Nie, muszę wiedzieć, będę ci informować na bieżąco. Okej, jak chcesz. Ja nie wiem, jak to się stanie, że on się kuźwa w niej zakocha. Przecież ona jest taka głupia w tych pierwszych odcinkach. Masakra. O! Naprawdę. Tragedia. Duch w szkole? Co za pomysł? Chyba jesteś trochę dziwna. Skończę jako wariatka, jeżeli będę wszystkim o tym mówić. Mhm, niedopałki, kawałki plastiku. Mhm, ciekawe, kto tu po... Kto tu popala kurzajki?
Kurzajki są niezdrowe.
A więc odnalazłaś duszka Kasperka? Nie do końca, ale spójrz, co znalazłam. Wow, kawałek plastiku i niedopałki, masz rację, teraz już wszystko jest jasne. E, wczoraj tutaj tego nie było. A więc duchy palą i jedzą plastik, tak? Ktoś musiał tutaj palić papierosa. No dobra, ale kto, ktoś palił i co z tego? Może to, możesz to zgłosić głównemu gospodarzowi i tyle. Poczekam do wieczora, zobaczę, czy coś się wydarzy. Odpuść sobie, jeszcze cię porwie ten duch. <laughs> Ty byś chciał, nie? Żeby mnie porwał. Byś miał święty spokój. Dalej się wtrącasz w cudze sprawy? Tak. Dalej się wtrącasz? Tak, tak. Masz z tym problem? Tak. No weź się odwal. Boże. W końcu wszyscy sobie poszli chyba. Sprawdzę, że nikogo nie ma, zanim tam wrócę, wolę się upewnić. Mhm. Nataniel, co ty tu robisz? Wystraszyłeś mnie. Ja musiałem powypełniać różne papiery, a ty co tu robisz? Dobrze wiesz, chcę sprawdzić, czy to, co się wczoraj wydarzyło, powtórzy się też dzisiaj. Okej, spadam, do jutra. I zostawisz mnie samą po ciemku w szkole, wiesz ty co? Zobaczmy. Jak się na tym zastanowię, to zarówno Nataniel, jak i Castiel dziwnie się zachowywali, jak im to o tym powiedziałam.
Znowu ten hałas. A, boję się, na dodatek, na dodatek jestem sama. Uciekasz. <laughs> Skończyło się na tym, że wczoraj znowu zwiałam. Trochę się tego wstydzę. <laughs> Dzisiaj jeszcze raz sprawdzę, czy ktoś się tam kręci. Dobra. Mogę tu iść? O. Nie wiem, czy, nie wiem, czy duchy naprawdę istnieją, ale jakbym jakiegoś tutaj spotkała, to umarłabym ze strachu. <laughs> O, coś tu... O, o, coś tu pozna... Notesik? Trójkątny kawałek plastiku. Eee, znowu go widziałam. Co znowu widziałaś? W sumie to znowu usłyszałam ten sam hałas, ale nic nie widziałam. Więc nic nie widziałaś? Eh, nie. Coś mi się wydaje, że im bardziej szukasz odpowiedzi, tym mniej masz dowodów, nieprawda? A mi się wydaje, że nie za bardzo mi pomagasz. A po co on ma ci pomagać w twoich urojeniach? Znowu się pojawił. Chyba śnie. Znowu po lekcjach poszłaś się kręcić po szkole? Tak, i znowu go widziałam. Hm, a czemu ty się tutaj przesunąłeś? Boże, odchodzisz ode mnie, śmierdzę czy coś? Hmm, zdziwiłbym się, gdybyś zobaczyła, co to było. Przyrzekam, słyszałam ten sam hałas, co wczoraj. Ups, spadło. Tylko hałas? Nic nie widziałaś i sama się nastraszyłaś. Przyrzekam ci, że nie. Okej, i co teraz? Znalazłaś te rzeczy na miejscu? Moim zdaniem nie powinnaś zakładać, że to duch. Tak, masz rację. No raczej. Zobacz, co znalazłam. Hej, to moja kostka. Twoja co? Nie wiesz, co to jest? Plastikowe akcesoria do gitary, Boże! Tak, oddaj mi ją. Chwileczkę, były na klatce schodowej i notatnik też. To ty się tam kręciłeś wieczorem? Pewnie, że nie. O czym ty gadasz? Rano musiałam ją zgubić. Ta, zatrzymam ją na razie i zobacz, co się wydarzy. A ja ci radzę ją oddać, bo to nie twoje. Jak ci on mówi, że to je... Chociaż on... No, też nie, mu... nie musi być jego, no ale po co miałby kłamać, że to jego? No to jest z zapiskami. Jestem prawie pewna, że to nie duch. Ale w takim razie kto błąka się wieczorem po szkole? No nie wiem, coś dziwnego jest w tej historii. Och, widzę, jak Nathaniel i Castiel dyskutują na końcu korytarza. Są za daleko, aby mogła ich usłyszeć. Nawet się nie kłócą, to pewne, że coś przede mną ukrywają. Rozeszli się każdy w swoją stronę. Co mogę zrobić, żeby schwytać tego ducha? Wiem, kupię aparat, a jak się pojawi, to zrobię mu zdjęcie. Zrobię to dzisiaj wieczorem. Mhm, kup aparat. Znowu miasto, bazar. Nie? Czemu? Dobra, nikogo nie ma i jestem uzbrojona w swój... Aha, dobra, bo już go kupowałam, <laughs> więc nie muszę go kupować drugi raz. Jeee! Idę na klatkę schodową i nie ma szans, żebym tym razem uciekła. Mhm, okej, okej. Żadnego hałasu. Teraz, kiedy jestem gotowa, żeby go złapać, nic się nie dzieje? Słyszę hałas, tylko nie uciekaj, nie uciekaj odwagi. Widzę go szybko, robisz zdjęcie. Pstryk. Hej, co robisz?
Dostałam koszulkę Team Nathaniel? A, bolą mnie oczy. Nathaniel, co tu robisz? To ty jesteś duchem? Nie do końca. Tak myślałem, że nie odpuścisz i że znowu tu wrócisz wieczorem, więc przyszedłem ci wszystko wytłumaczyć. Pod schodami jest sala, coś jakby piwnica. Castiel i jego koledzy ćwiczą tam po lekcjach. To ich słyszałaś wieczorem. Nie ma klubu muzycznego w liceum? Tak, ale w klubie nie mogą grać tego, co chcą. Rozumiem, grasz razem z nimi? Nie, ja się w, ja się w to wkręciłem, kiedy Castiel ukradł klucze. Gdyby ktoś się o tym dowiedział, oboje mielibyśmy wielkie kłopoty. Dlatego chcemy, żeby zostało to w absolutnej tajemnicy. Dobrze. Jako że nie przestałaś węszyć, zastanowiliśmy się, czy po prostu ci o tym nie powiedzieć. To o tym rozmawialiśmy na korytarzu. Nie wygadasz się? Nie, pewnie, że nie. Świetnie, chodź, przedstawię cię Lisandrowi. Poszłam za Natanielem, za klatką schodową są drzwi i schody, które prowadzą na dół. Sala jest pusta. Nataniel przedstawił mnie sławnemu Lisandrowi. O. Miałam zobaczyć ilustrację, czemu nie? Cześć Mila, miło cię poznać. E, mi też, nazywam się Mila. Sorry za wszystko, to ja tak nastraszyłem ciebie i twoją koleżankę tamtego wieczoru. Spoko, nie ma problemu, poza tym to nie moja koleżanka, a do tego bała się bardziej ode mnie. <laughs> No pewno. Wygląda dość specyficznie. Trochę pogadaliśmy i dowiedziałam się, że kawałki plastiku to były części opakowania na C D, a niedopałki to Castiel pali od czasu do czasu. Kostka też jest jego i w końcu notatnik należy do Lisandra. Zapisuję w nim pomysły na swoje piosenki. Oddałam im notatnik i kostkę. Jestem całkiem zadowolona, że ta sprawa w końcu się wyjaśniła. Nawet jeśli kupiłam aparat na darmo i nie będę mogła o tym powiedzieć ani Iris, ani Amber, ani jej koleżankom, po co miałabyś jej to mówić? Odnajdź aparat w swojej komodzie i ozdób nim swój pokój, jeśli chcesz. Dobra, ci tam. Robi się późno. Jeśli się nie pospieszę, nie wrócę do domu. Mama mnie zabije. <laughs> Poczekaj, odprowadzę cię. Jest już ciemno. Jeśli chcesz, oczywiście. Pewnie, dzięki. Podczas wspólnego nocnego spaceru dyskutowaliśmy o naszym małym sekrecie. To mogłoby być zabawne, gdyby uczniowie naprawdę myśleli, że w szkole jest duch. O, słodka. Tej ilustracji też nie mam. Ogólnie w liceum nie mam za bardzo z Natanielem e, tych ilustracji. No później już też nie, no. Potem bardziej się na kantinie skupiłam. Ale okej. Trzymał mnie za rękę przez całą drogę. Wow! Ale jako że jest ogólnie bardzo opiekuńczy, nie wiem, czy miało to dla niego jakieś większe znaczenie. Koniec odcinka czwartego. Dobra, historia, Boże święty. Ilustracja, no, strój z odcinka. Tu miałam tylko koszulkę. Miałam tylko koszulkę, kuźwa. Moment z filtrem. Nie mam. Działanie gry, dobra. Tylko działanie gry jest na piątkę. No słabe są te odcinki, naprawdę słabe, cringe'owe i w ogóle takie... Te, takie, ja mam taki, taki trochę kryzys egzystencjalny, jak w to gram, no ale dobra. Że dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym odcinku i ogólnie, czy podoba się wam seria u mnie. Jeżeli wam się podoba, to zachęcam do zostawienia łapek w górę, komentarzy, subskrypcji, czy tego nie robicie, bo to bardzo wspiera kanał i bardzo dobrze robi na zasięgi. Także do następnego odcinka, trzymajcie się ciepło, pa pa.